Mamy już listopad i małymi krokami zbliża się okres wyprzedaży jak Czarny Piątek. Dlatego pozwoliłem sobie przygotować małe zestawienie laptopów, moim zdaniem najbardziej opłacalnych dla graczy, w przedziale do około 5000. Oczywiście nie będą to same suche fakty, ale postaram się przy każdej propozycji umieszczać przykładowe wyniki w grach. Na końcu materiału wspomnę też najnowszego Acera Nitro. Miałem możliwość jego testowania i wiązałem z tą konstrukcją naprawdę duże oczekiwania. Dlatego zachęcam do oglądania do końca. Przypominam też, że w zakładce społeczności trwa ankieta odnośnie następnego filmu. Zachęcam do wzięcia w niej udziału. Jeżeli nie subskrybujecie mojego kanału, a film ten będzie Wam się podobał, rozważcie to. A teraz zaczynamy! Słowem wstępu, co było brane pod uwagę tworząc ten materiał, to wydajność w grach, więc podzespoły muszą być odpowiednio zbalansowane. I tu zawsze będę posługiwał się przykładem Asusa TUF F15, który mimo RTX 3070 posiada procesor i7 w wersji czterordzeniowej, a sama grafika osiąga TGP na poziomie 85 W. Skutkuje to wynikami gorszymi od dużo tańszych konstrukcji. Kolejną kwestią, czemu w rankingu w tej cenie nie mam przedstawicieli od MSI lub zeszłorocznych Acerów. Odpowiedź jest prosta. Stosowane przez nich karty graficzne mają wręcz patologiczne parametry TGP i nazywanie ich laptopami dla graczy to jakaś kpina. Jeśli nie wiecie, o czym mowa, to link do materiału wyjaśniającego znajdziecie w opisie oraz pojawi się on w prawym górnym rogu. Zacznijmy od najtańszej propozycji, jaką jest ASUS ROG Strix G15. Miałem okazję testować tego laptopa w ponad 25 grach. Link do materiału znajdziecie w opisie. I muszę powiedzieć, że biorąc pod uwagę jego cenę poniżej 4000 zł, była to jedna z lepszych budżetowych konstrukcji. Mimo że posiadał on RTX 3050, to była to karta w najmocniejszej wersji, 95W i wraz z procesorem R7 4800H radziła sobie naprawdę dobrze w większości gier. Gdyby nie jedynie 4 GB pamięci VRAM oraz brak MUXa, byłby on chyba najlepszym budżetowym laptopem poniżej 4000. Przejdźmy teraz do propozycji z RTX-ami 3060. Najtańsze modele możecie nabyć pod marką Gigabyte. I tu chcę przypomnieć, że minęło już sporo czasu od premiery pierwszych laptopów dla graczy od tego producenta i obecnie kultura pracy jest zdecydowanie lepsza. Dlatego przy mniejszym budżecie możecie spokojnie zainteresować się tymi konstrukcjami. I tak model G5 został zbudowany w oparciu o platformę Intela. Jest tu i5 11400, 6 rdzeni, 12 wątków, 16 GB pamięci DDR4 taktowanych 3200 MHz oraz RTX 3060 o mocy 105 W. Minusem tej konstrukcji jest matryca o słabym odwzorowaniu kolorów oraz kiepskiej jakości plastik, z którego zrobiona jest obudowa i do którego przymocowane są zawiasy. Natomiast zaletą duże możliwości rozbudowy, nawet do dysk w wersji 2,5 calowej. W podobnej cenie możecie kupić wersję bliźniaczą, która zbudowana jest w oparciu o platformę AMD i gdybym to ja miał decydować, to właśnie w jej kierunku bym się zwrócił. Po pierwsze, mamy tu świetną matrycę z odwzorowaniem kolorów na poziomie 100% sRGB oraz RTX 3060 w wersji 130 W.
Zanim przejdę do najlepszego moim zdaniem wyboru w tym przedziale cenowym, muszę wspomnieć o dwóch konstrukcjach, jak Dell G15 oraz ASUS ROG Strix G15, oba z RTX-ami 3060 115 do 130 W. Ale ich dostępność w chwili tworzenia tego materiału jest znikoma. Zostały one zastąpione nowymi modelami, a ich cena powędrowała do okolic 7000 przy minimalnym wzroście wydajności w grach. I na koniec niepodzielnie panujący Legion 5. Minęło już sporo czasu od jego premiery, a dalej jest to niedościgniona konstrukcja, jeśli chodzi o stosunek wydajności do ceny. Co prawda najtańsza opcja, jaką znalazłem, pomijając jeden hardkorowy sklep na Allegro, gdzie czas dostawy to 32 dni, wynosi 5200 zł, ale mamy już laptopa z Windowsem. Największymi zaletami tego modelu jest kultura pracy, RTX w najmocniejszej wersji 130 W oraz szybka matryca 165 Hz z niskimi czasami reakcji oraz świetnym odwzorowaniem kolorów. Nie możemy zapomnieć też o przełączniku MUX, który sprawi, że laptop ten nie ma sobie równych w tym przedziale cenowym. Trudno będzie znaleźć Wam cokolwiek lepszego. Jedynym dostępnym konkurentem, a jednocześnie laptopem najnowszej generacji jest Acer Nitro 5 z Ryzenem 6600H oraz RTX 3060 teoretycznie 140 W. I mówię tu teoretycznie, ponieważ miałem możliwość jego testowania i udało mi się uzyskać maks okolice 115 W i to niezależnie od tego, jak obciążony był procesor. Dodatkowo przedstawiciele Acera odpisali mi, że TGP tego modelu to 115 W i nie wiedzą, czemu w sklepach podawane jest 140. Z kolei w sklepie uzyskałem informację, że oni wypisują specyfikację otrzymaną od Acera, więc ktoś tu ściemnia. Kolejna sprawa to cena, ponieważ w cenie zbliżonej do Legiona można go kupić jedynie w największych promocjach. Tak to jego koszt oscyluje w okolicy 6000.
Mam nadzieję, że materiał Wam się podobał. Jeśli tak, zostawcie suba oraz łapkę w górę. Zapraszam też do zakładki społeczności. Pojawia się tam dużo informacji oraz ankiet odnośnie następnych filmów. Do zobaczenia!